Andrzejki nieodłącznie kojarzą się z laniem wosku, wróżbami i oczywiście pączkami. Tego dnia po tłustym czwartku jemy ich najwięcej. Co zrobić, aby nadzienie było wyczuwalne na całej powierzchni pączka, a nie tylko w jednym miejscu? Zaraz Państwu to pokażemy. Zabieramy dzisiaj Państwa do pracowni naturalnej Chleba i Nieba przy ulicy Słowiańskiej. Monika Rychlewska, zapraszam. Cukiernię i piekarnię naturalną Chleba i Nieba tworzą Joanna Didyk, Tomasz Mikołajczak i Daniel Otocki. Pieczeniem i cukiernictwem zajmują się z pasji. Ich marzeniem było stworzenie miejsca, w którym będą karmić poznaniaków chlebem na zakwasie i słodkościami bez barwników i spulchniaczy. Od trzech miesięcy istnieją przy ulicy Słowiańskiej, nieopodal przystanku Ozimina. W menu pracowni codziennie można znaleźć coś innego, dlatego warto zaglądać na ich facebookową stronę. Z okazji Andrzejek przygotowali dla Państwa pączki w nietypowej wersji. Andrzejki nieodłącznie kojarzą się z pączkami i u Was takie wyjątkowe pączki można zjeść. Wyjątkowe, bo w nietypowym kolorze.
Tak, przede wszystkim wyróżnia je kolor. Są pięknie różowe, przygotowała je dla nas Asia, która też nam się kojarzy tutaj z kolorem różowym. W naszej piekarni jest to jedyna kobieta, więc mamy jej akcent na górze pączka. Pączki są wyciągane z pieca, nie są smażone w oleju. Na pewno jest to również ich duży wyróżnik. Taki pączek ma około jedną trzecią mniej kalorii niż tradycyjny pączek, więc możemy ich zjeść po prostu więcej i jesteśmy dzięki temu zapewne szczęśliwsi. Nasze pączki są nadziewane również domowymi powidłami wiejskimi. Nasze śliwki węgierki rosną w, nasy, w naszych lokalnych sadach, także wszystko jest lokalne i nasze.
Jakie składniki zostały użyte do tego, żeby te pączki powstały?
Mamy tutaj w środku prawdziwe masło, żółtka jaj z wolnego wybiegu oczywiście, do tego mamy cukier z prawdziwą wanilią, mamy skórkę z, ze sparzonej oczywiście wcześniej cytryny. To wszystko jest doprawione jeszcze cukrem pudrem, szczyptą soli, jak to zawsze w ciastach drożdżowych bywa.
Pieczemy w jakiej temperaturze pączki?
sto siedemdziesiąt do stu sześćdziesięciu pięciu stopni. My mamy piec konwekcyjny, więc to tak jakby Państwo upiekli pączki w termoobiegu. Jest to około trzynastu minut, jest to temperatura, która i czas, który pozwoli nam świetnie te pączki zbalansować. Są one długo miękkie i bardzo długo świeże.
Ważna jest też mąka, której używa się do pieczenia. Jaką Wy polecacie?
My używamy mąki z młynów Żabczyńscy. Jest to mąka pochodząca z ekologicznych pól. Jest to czysta mąka, bez żadnych dodatków, bez tutaj żadnych specyfików, nie, zboża nie są pryskane, także ważna jest jakość mąki. My używamy pięćsetki luksusowej, tradycyjne do wyrobów drożdżowych w sam raz.
Do przygotowania pączków bez pieczenia potrzebujemy dwieście pięćdziesiąt mililitrów mleka, czterysta pięćdziesiąt gramów mąki luksusowej typu pięćset, osiemdziesiąt gramów masła, dwa żółtka, najlepiej o rozmiarze L, siedem gramów drożdży sypkich, szczyptę soli, trzydzieści gramów cukru z prawdziwą wanilią, trzydzieści gramów cukru pudru, skórkę z całej sparzonej cytryny. Pączki z pracowni Chleba i Nieba będą z kremem czekoladowo-śliwkowym i powidłami śliwkowymi z Węgierek domowej roboty. Lukier zostanie wykonany z mrożonych malin i płatków migdałów.
Teraz zajmiemy się suchymi składnikami. Zaczniemy sobie od wymieszania wszystkich suchych składników, które przygotowaliśmy. I mamy tutaj mąkę, jest to mąka pszenna luksusowa, czterysta, typ pięćset. Do tego wrzucamy siedem gramów suchych drożdży. Następnie dodajemy trzydzieści gramów cukru z prawdziwą wanilią. Fajnie, żeby to był cukier naprawdę prawdziwą wanilią. Do tego dodajemy trzydzieści gramów cukru pudru. To wszystko około trzech łyżek. Szczypta soli, taka naprawdę porządna szczypta. I kończymy skórką z cytryny. Jest to cała sparzona cytryna, wcześniej starkowana. Mieszamy teraz wszystkie suche składniki.
Pamiętajmy, że wszystkie składniki muszą mieć temperaturę pokojową. Teraz pora na składniki mokre.
Więc tutaj mamy osiemdziesiąt gramów masła, dwieście pięćdziesiąt mililitrów mleka. Grzejemy to na małym ogniu, żeby temperatura nie była za wysoka. Fajnie, jak to będzie pomiędzy trzydzieści dwa a trzydzieści osiem stopni. Wtedy nam też drożdże fajnie dzięki temu ruszą. Nie będziemy musieli też studzić garnka. Bierzemy nasze roztopione masło razem z mlekiem, wlewamy do środka miski. I ostatni składnik mokry, czyli dwa żół-, dwa żółtka z jaj. Najlepiej jakby to były elki. Lądują w środku. Wszystkie składniki mamy teraz w środku. Wymieszamy je sobie wstępnie rózgą, zanim przejdą do miksera. Ciasto oczywiście możemy wyrobić ręcznie. My użyjemy tutaj naszego robota planetarnego. Pójdzie nam to wszystko sprawniej i szybciej, ale oczywiście ręcznie można to zrobić równie dobrze. Wstępnie wymieszane ciasto przekładamy teraz do robota. Wyrabiamy na pierwszych obrotach przez jakieś trzy minutki. Jeszcze na chwilkę dorzucimy mu na drugich obrotach, żeby wszystko się dobrze wyrobiło i sprawdzimy, jak konsystencja ciasta.
Ciasto wyrabiamy do momentu, kiedy zaczyna odchodzić od miksera. Jeśli nie mają Państwo robota kuchennego w domu, ciasto wyrabiamy ręką.
Ciasto, jak widzimy, nie klei nam się do ręki, więc jest bardzo fajnie wyrobione.
Tak przygotowane ciasto odstawiamy na godzinę.
Przejmuję pałeczkę po koledze. On przygotował ciasto, a ja będę z tego ciasta wyrabiał nasze ukochane pączki. Także kładziemy sobie na drewnianą stolnicę nasze ukochane ciasto. Najlepiej przełożyć je sobie jeszcze mąką dla pewności. Więc dookoła sobie podsypiemy, podniesiemy. Rozprowadzimy mąkę po całej stolnicy. Ciasto przygotowane jest na około dziesięć do jedenastu pączków. Mamy taki specjalny szablon do tego, żeby sobie wy-, te rozmiary wyrabiać, te pączki. Natomiast jeśli ktoś takie nie posiada, zwykła szklanka też wystarczy, nie, nie będzie z tym żadnego problemu. Mam wałek. Wałek też należy podsypać sobie mąką delikatnie na rękę. Rozprowadzić właśnie w ten sposób, w jaki to robię ja. I ciasto wałkować mniej więcej na grubość około dwóch centymetrów. Więc zaczynamy wałkowanie delikatnie, nie trzeba się z tym śpieszyć. Jeśli ktoś nie ma dużo miejsca w kuchni, to można to ciasto wydzielić sobie właśnie na dwie równe części, dzięki czemu lepiej się będzie nam je wyrabiać. Ale z racji, że ja mam tutaj drewnianą stolnicę, mam swobodę, jeśli chodzi o moje miejsce, to mniej więcej właśnie w tym kształcie jestem w stanie wyrobić sobie nasze ciasto, mniej więcej przygotowując się pod właśnie około tych dziesięciu pączków. Korzystamy z naszego szablonu i od brzegu wycinamy właśnie równe kształty i przekładamy sobie na bok. Te skrawki, które nam zostają jako ostatnie, zlepimy sobie z tego os-, ostatnie ciasto właśnie na nasz słodki wypiek. Zaczynamy od brzegu. Te skrawki sobie przekładamy tutaj na bok. Mniej więcej właśnie mówimy o takim kształcie. I zaczynamy cały czas od boku. Przekładamy.
I tak jak mówiłem, to ciasto, które nam zostanie, musimy sobie ponownie uformować, zlepić w jedną kulkę i skorzystać z naszego wałka ponownie. Podsypiemy sobie delikatnie mąką i podobnie jak za pierwszym razem formujemy na około dwucentymetrowo, dwa centymetry grubości. Został nam idealnie jedenasty kawałek ciasta. Wkładamy pod szablon i robimy właśnie taki ruch dookoła. Delikatnie ugniatamy. Mamy teraz jedenaście równych kawałków ciasta. Będziemy je przygotowywać pod nasze pączki. Taki jeden pączek waży finalnie sto gramów, a same ciasto osiemdziesiąt. Najlepiej w efekcie finalnym formować je jeszcze palcami, opuszkami palców, tak żeby one mogły nam się jeszcze, mogły nam się jeszcze tutaj rozciągnąć. Delikatnie. Tak gotowe, tak gotowe ciasto, na tak gotowe ciasto nakładamy właśnie naszą konfiturę. Około półtorej łyżeczki. Dlaczego nadziewamy w taki sposób? Ano dlatego, że to nadzienie rozchodzi się po całym pączku. Nie szprycujemy go y, w te, dlatego, że w trakcie szprycy y, to nadzienie czasami zostaje w jednej części takiego naszego pączka, a tego byśmy nie chcieli. Więc zawijamy właśnie w taką kopertę. Przytrzymujemy opuszkami palców. Mamy właśnie takie wybrzuszenie. Je sobie zlepiamy i odwracamy w drugą stronę. I takim właśnie ruchem wyrabiamy naszego pączka i przekładamy sobie na blachę z papierem. Raz jeszcze to ciasto rozciągamy do nieco większych rozmiarów. Nakładamy konfiturę. Około dwudziestu gramów konfitury na jednego pączka. I podobnie jak do pierwszego zawijamy w taki sposób, aby w, finalnie w trakcie pieczenia nam to nadzienie nie wypłynęło. Można podsypać blat jeszcze mąką dla pewności.
Chodzi o taki efekt, żeby zlepiło nam się to ciasto.
Po wykonaniu wszystkich pączków przykrywamy je i odstawiamy na trzydzieści minut do wyrośnięcia.
Pączki rosły nam pół godzinki. Teraz są wyrośnięte, fajnie widać, że mamy bardzo dużo tego nadzienia w środku i wstawiamy je do pieca na trzynaście do piętnastu minut. Obserwujemy. Za chwilę pokażemy szczegóły procesu. Tak, teraz widzimy na piecu wszystkie szczegóły. Mamy sto siedemdziesiąt trzy stopnie temperaturę, trzynaście minut zostało do końca programu. To jest piec konwekcyjny, konwekcyjno-parowy, więc mamy wiatrak ustawiony na pięć, ale to tak jakby Państwo ustawili w domu termoobieg.
Świeżo wyciągnięte pączki z pieca będziemy dekorować naszym lukrem, ale musimy poczekać do finalnego ostygnięcia. To będzie nasz ostatni etap, jeśli chodzi o wykonanie naszych pączków.
Teraz przejdziemy do przygotowania pięknego różowego lukru na bazie malin. Do garnuszka wsypujemy około pół szklanki mrożonych malin, dodajemy łyżkę cukru i podgrzewamy do momentu, aż maliny się rozpadną.
Maliny podgrzewamy na małej mocy palnika.
Wyłączamy i teraz musimy przetrzeć nasze maliny przez drobne sitko. Dzięki temu nasz lukier będzie gładki, bez pestek. Mam tutaj łyżkę rumu, łyżkę soku z cytryny oraz około dwie łyżki wody i to dolewamy. Mieszamy. I teraz będę dodawać cukier puder. Dodajemy, aż uzyskamy odpowiednią konsystencję i mieszamy.
Myślę, że konsystencja już jest ok. I teraz przelewamy do miseczki. Lukier już gotowy, pączki trochę ostygły, więc możemy zacząć je dekorować. Piękny różowy kolor i odkładamy. I teraz tak każdego po kolei. Pączki możemy udekorować jeszcze pokruszonymi płatkami migdałów.
I gotowe. Prawda, że wyglądają pięknie? Warto je spróbować, by przekonać się, że pączki pieczone mogą być o niebo lepsze od tych smażonych.
Jak sami Państwo widzą, pączki nie muszą być w nudnym kolorze i suche, mogą być kolorowe i pełne nadzienia. Taki pączek ma trzysta kalorii, a to o sto pięćdziesiąt kalorii mniej niż pączek smażony na oleju. Warto zajrzeć do piekarni Chleba i Nieba, by przekonać się, jak pięknie pachną i smakują. Serdecznie Państwu polecam, a wszystkim Andrzejom z okazji imienin życzę dużo zdrowia i spokoju. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.